Dobra, jadę już.
No to dozownik filmuje.
Dozownik jest.
To wasze zdrowie.
Jaki nie trzy chuj. Skurwysyn, patrz jak ładuje. <laughs> Bo nie ciśnie flacha. Flacha trzy normalnie. Jebany. Tigerem sobie popiję później.
Dobre?
No trzeba łyżki przepić, bo tak nie wypada cały.
Dobra, to wypij to całe, idziemy po następną. <laughs> No, wypij to. <laughs> Jedziesz. <laughs>
Ja bym się śmiał, jakby się tak na flachę, jakby się to zamienił na taki alkohol i by tak ciekło, kurwa.
Ile ci jeszcze tam zostało?
Trochę.
No to.
To na zdrowie
Dla zdrowia państwa. Ach, żeby nasze dzieci miały bogatych ojców.
<laughs> Jak się jebnie za chwilę po tym, to...